Witam Was serdecznie, drodzy widzowie, na dzisiejszym odcinku, a przygotowałem do niego dwa pewniaki, czyli dwie ekstra linie za dwadzieścia złotych łączna wartość tych zdrapek oraz zdrapki szmaragdowe dolary, Crazy osiem i trzy sztuki super siódemki. Łączna wartość tych zdrapek to jest dwadzieścia jeden złotych. I zaczniemy oczywiście, tak jak już informowałem na poprzednich odcinkach, od wygranych zdrapek, od pewniaków. I zaczniemy sobie od zdrapki ekstra linie z numerem dwudziestym. Mamy utworzoną jedną linię. Zobaczymy, czy uda się coś więcej otworzyć, zdrapać. Dobra, i tu mamy diament. Ten diament właśnie w tym momencie dodrapuję, bo to jest ta pierwsza linia. Pierwsza, może i jedyna, zobaczymy. Kolejny symbol to jest symbol łodzi. Czy łódź gdzieś występuje? Mamy łódź. Łódź tutaj jest również. I gdzie jeszcze jest? O, jest również tutaj. Ja oczywiście, drogi widzu, zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Bardzo mile widziana subskrypcja, tak jak już proszę. Tym bardziej, że wyszedłem naprzeciwko Wam i też coś zmieniłem na swoim kanale. Natomiast ekstra linię drapię, drapię i drapał będę. Dobra, i jeszcze mamy jeden symbol. I to jest symbol motyla. Czy motyl nam gdzieś coś otwiera? Tutaj mamy jednego, drugiego, trzeciego nie widzę. No nie, motyli już więcej nie ma. Dobra, sprawdzam od razu, jaka jest, jaka jest wygrana. Teraz gdzie to było? Tutaj jest. Ok. I coś będzie więcej niż dziesięć złotych? dziesięć złotych. dziesięć złotych. Dobre, dziesięć złotych. Kolejną zdrapką jest również ekstra linia z numerem szesnastym. Zobaczymy, co tutaj, czy też będzie dycha, czy, czy będzie coś więcej. A tutaj tworzy symbol monety, w tym miejscu właśnie jedną linię. Tą monetę dodrapuję i drapię kolejne symbole, a jest symbol cytryny. Czy cytryna występuje? Tak, występuje, ale nielicznie, bo tylko raz. Kolejny to jest dzwonek. Dobrze, i jeszcze mamy dwa symbole do końca. Mamy kwiatuszek, który jest jeden, drugi, trzeci i więcej nie ma kwiatuszków. No i co będzie? Okulary. Czy gdzieś okulary są? Niestety nie. Okulary w ogóle nie występują, więc drapię, sprawdzam wysokość wygranej, również dziesięć złotych.
Kontrolne trzy razy C. I teraz będę drapał zdrapki, które jeszcze nie są w ogóle otwarte. Zaczniemy sobie może od, a od tych maluszków. Super siódemek, których mam trzy sztuki. I tutaj szukamy siódemki czarnej lub zielonej. Zielona nam podwaja, zdrapka z numerem czternastym. A mamy dwójeczkę, trójeczkę, ósemkę, szóstkę, czwórkę, piątkę oraz dziewiątkę, czyli zdrapka jest przegrana, nie ma co sprawdzać kontrolnych. Kolejna zdrapka z numerem setnym. I co my tu mamy? Mamy dziewiątkę, ósemkę, piątkę, czwórka, dwójka, szóstka i trójka. Również przegrana zdrapka. I ostatnia zdrapka, pierwsza właściwie, z numerem pierwszym, ale ostatnia, jeżeli chodzi o super siódemkę dzisiaj. <clears throat> Znaczy coś będzie w końcu, znaczy zdrapki, no to już powinno coś być. Piątka, czwórka, trójka, szóstka, dwójka, ósemka, dziewiątka. Ale lipa, ale lipa. No dobra, przejdźmy do kolejnej zdrapki, może tutaj będzie lepiej. Szalone osiem, Crazy, zdrapka z numerem czwartym. Tutaj szukamy ósemki, z kolei czarna to, to wygrana razy jeden, a czerwona wygrana razy dwa. I biorę się do zdrapywania. A mamy czwórka, piątka, siódemka, dwójka. Zresztą widać, co ja czytam. Czwórka i co? I dziewiątka. Lipa, lipa, lipa. I ostatnią już zdrapką na dzisiejszym odcinku, którą przygotowałem, to jest zdrapka szmaragdowe dolary. Tutaj z kolei szukamy symbol dolara. Nie, nie, przepraszam, nie dolara, co ja gadam. Diamentu oraz podkowy. Podkowa podwaja wysokość wygranej. No i co? Lecimy. A mamy muszelkę, awokado, pik, cytrynę, motylek, śliwka, jabłko, biedroneczka, ananas, to jest karo, to to nie jest na pewno diament, wisienki, tęcza, garnek, Winogron. Arbuz. Nie, to tak? Nie, melon, no wygląda jak arbuz. Korona. Klucz. Serduszko. Właściwie to kierno napisali. Trefl. I ostatni symbol to symbol banana. Czyli również zdrapka pusta, kontrolna dziś mamy. Mamy G, G B, G B. Niedobrze, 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 czyli dzisiaj się nie udało wygrać w tych zdrapkach, nie jeszcze zdrapanych. Natomiast no w ekstraliniach też jakiś wynik nie jest. Znaczy właściwie no, no żaden, no bo to same zwroty to przecież jak jest przygotowane, to to żaden dobry wynik. No co, drogi widzu, ja mimo wszystko zachęcam do subskrypcji mojego kanału, może następnym razem się uda. No i co, pozdrawiam Cię serdecznie, cześć.